Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Radomia, a konkretnie sprzed Wyższego Seminarium Duchownego w Radomiu, w którym przyszło mi głosić rekolekcje dla kleryków na dobry początek przed rokiem akademickim. To jest miejsce dla mnie szczególne, ważne, wielowątkowe. No a jak mi się tu głosi i co to w ogóle za tymi wszystkimi słowami stoi, może o tym za chwilę. Nim tu doszedłem, <laughs> gdzie nagrywam, <laughs> rzeczywiście musiałem zrobić kawał drogi, bo od wejścia głównego do seminarium, żeby obejść cały ten obiekt, naprawdę trzeba troszkę pochodzić, bo naprawdę nie jest mały. To chyba jest jakiś temat taki poboczny może, a może nie, że kiedyś budowano seminaria na ponad 100 kleryków. Teraz konkretnie głoszę dla 19 kleryków, czasami formatorzy mnie słuchają, <laughs> ojciec duchowny, prefekt, rektor. Także też miłe towarzystwo, takie, no, które gdzieś tam z kiedyś mnie zna, kojarzy, bo byłem w ruchu Światło-Życie diecezji sandomiersko-radomskiej, więc ci, którzy teraz są tutaj księżmi i prowadzą to seminarium, jakoś mogą mnie kojarzyć też jeszcze z oazy, czy kojarzą wprost, czy się znamy. Także no to jest też dla mnie taka podróż sentymentalna. I no to seminarium, w którym kiedyś było mnóstwo, mnóstwo kleryków, no teraz trochę te korytarze są puste, no i pewnie każdy sobie zadaje pytanie, co dalej, ale nie są to łatwe odpowiedzi i też nie zamierzam tutaj ich jakoś dawać. Tak czy inaczej, cieszę się, że mogę tutaj być i tak jak wspomniałem, jest to dla mnie podróż sentymentalna. Pamiętam różne wizyty w tym seminarium. Kiedyś jeszcze nie byłem dominikaninem, tutaj zjeżdżaliśmy się jako animatorzy ruchu Światło-Życie u księdza Adamczyka i no, były to ważne spotkania. Tym wtedy żyłem, w tym się wtedy karmiłem. Można by powiedzieć też jakoś stąd wyszedłem dalej, chociaż potem był podział diecezji. Ostrowiec jest w diecezji sandomierskiej, więc troszeczkę od Radomia się oddaliłem, czy do Radomia było mi trochę dalej niż do mojej diecezji sandomierskiej, ale też w diecezji sandomierskiej nie byłem zbyt długo, więc no, te prawa pierwszych połączeń cały czas we mnie żyją, obowiązują. Też właśnie spotkania z księżmi bardzo konkretnie z tej diecezji, choćby no, nieodżałowanym księdzem Markiem Jagodzińskim, o którym już pewnie czasami słyszeliście, wspominałem, który tu był profesorem, a wcześniej był wikariuszem, który mnie przekupił gitarą, żebym pojechał na pierwsze rekolekcje oazowe. Także no, dużo, dużo wspomnień. Tu go właśnie odwiedzałem. No i tak sobie uświadamiam, że właśnie i w kwestiach muzycznych, i innych, to, czego tu doświadczyłem, to jest nie do przecenienia. Tak mi to wraca i tak sobie myślę, że pewnie wielu z was też tak ma, że jakby tak się zastanowić nad swoimi początkami bycia w kościele, jak to było, jacy księża byli u początku, właśnie pewnie byli też tacy, z których nie chciało się brać <laughs> przykładu czy wzoru, ale też byli tacy, którzy byli inspirujący, właśnie przyjmujący, dzięki którym znaleźliśmy jakoś w kościele swój dom, swoje miejsce, nauczyli nas myślenia, nauczyli nas wrażliwości, dali horyzonty, no zwłaszcza jak jesteśmy z takich małych miejscowości czy mniejszych miasteczek, tak jak ja z Ostrowca Świętokrzyskiego, no to jest nie do przecenienia. Jak się znajdzie jakiś nauczyciel czy ksiądz, to jest jak znaleziona perła, za którą <laughs> można by sprzedać wszystko, by kupić to, bo potem procentuje to przez całe życie. I tym bardziej zadziwiające jest dla mnie, że mam głosić tutaj, w tym miejscu, w którym ci, którzy dla mnie byli taką inspiracją, czy filarami nawet mógłbym powiedzieć, mojej wiary, ale też mojej wrażliwości, mojego życia, właśnie wbrew pozorom. Tu spotykam księdza Niemirskiego, o którym tylko słyszałem, nigdy nie miałem okazji go poznać. Muzyka, właśnie jasełka rockowe, no różne takie rzeczy, które mi jakoś wracają, że chce mi się sięgać po gitarę, wracać do tych melodii, wracać do tych pieśni, piosenek, utworów, no takich rzeczywiście wtedy życiodajnych i kształtujących nas jako młodych ludzi. Ja poszedłem do Dominikanów, inni moi przyjaciele, koledzy, koleżanki właśnie na różne studia, teraz zajmują ważne jakieś stanowiska, są profesorami albo żonami, mamami, różnie się te życia poukładały, także jakoś no w sercu cały czas mi wracają te wspomnienia, te osoby, te sytuacje. Trochę sobie tutaj opowiadamy o tym między księżmi. No głoszę do kleryków tak jak potrafię, jak umiem. Taki temat mi przyszedł, ostatni będą pierwszymi, bo rzeczywiście myślę, że właśnie w takich dużych seminariach, gdzie jest kilkunastu kleryków, a jest jakaś pamięć o jakichś właśnie setkach, to oni noszą w sobie taki ciężar jakiś tego, żeby nie powiedzieć nawet oskarżenie, że ich jest tak mało, co oni na to mogą poradzić, co z tym mogą zrobić. No są tutaj, wiernie trwają i w ogóle warto to zobaczyć, docenić, jakoś na nowo się układać z tą rzeczywistością. Myślę, że tak. Jak ja im mogę tu pomóc przez to moje głoszenie? No, opowiadam o różnych rzeczach, jakoś dzielę się moim życiem, moim myśleniem. Może uda im się coś z tego wziąć, jakoś z tego skorzystać. Mam nadzieję, że ich jakoś, nie wiem, nie zgorszę albo nie wyniosą tego, co jakoś, nie wiem, negatywne we mnie <laughs> może jest, a czego do końca nie jestem świadomy, czy nie chcę tego przekazywać, a może mi się zdarza. Nie wiem, tak sobie zadaję różne pytania, też robiąc rachunek sumienia, jak to właściwie tutaj jako dominikanin, jako ten, który jakoś stąd wyrasta, a jednocześnie chce służyć im jak najlepiej i błogosławię im i życzę, żeby rzeczywiście się odradzało życie tutaj, że to, co ja mam w pamięci jako takie najpiękniejsze, najlepsze chwile, żeby oni też byli uczestnikami tego, a może właśnie sprawcami dla młodszego pokolenia, żeby właśnie ci, którzy tutaj gdzieś się rodzą <laughs> i będą wychowywać, żeby w nich znaleźli jakieś oparcie czy inspirację, tak jak ja znajdowałem. Także mi się też uświadomiło, że tak konkretnie mówiąc, może też zachęcając was, żebyście sięgnęli do przypowieści o tym bogatym człowieku, bogatym młodzieńcu, bo tam pada to zdanie tak: ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi, czy do tej przypowieści o rolnikach, którzy byli zatrudniani, tam też to pada, ale też właśnie w tym kontekście Łukasza nie każdy, który mi właśnie mówi Panie i mówi, przecież jadaliśmy, piliśmy z Tobą i nauczałeś na naszych ulicach, a ja powiem, nie znam was. I tak właśnie pierwsi będą ostatnimi, ostatni pierwszymi.
To dramatyczne zdanie, a jednocześnie też bardzo pouczające. Jak być ostatnim, jak być pierwszym, jak być według zamysłu Bożego, jak mieć z Panem Bogiem dobrą, głęboką, piękną relację miłości i jak ma się to przekładać na nasze życie i na nasze służenie innym, apostolstwo, żebyśmy potrafili sami żyć z Bogiem, modlić się, ale też być pożytecznym dla innych, których Bóg do nas posyła i chce skorzystać z tego, kim jesteśmy i z naszej posługi. Także mam nadzieję, że te jakieś słowa dotrą najpierw do mojego serca jako kaznodziei, potem do nich, a może jeszcze dalej. Niech ich zainspirują, niech z tego skorzystają jak najlepiej. A jednocześnie właśnie ten pobyt tutaj pełen wdzięczności za to, co już tu się wydarzyło, żeby to było też błogosławieństwo dla tego miejsca, żeby ono ożyło, znalazło jakieś wykorzystanie. Też no dzisiaj konkretnie z Księgi Zachariasza właśnie, że na nowo zgromadzi Pan swój lud z różnych kątów, właśnie tych 10, gdzie może właśnie powstać synagoga, czyli nowe zgromadzenie żyjące według Ewangelii, właśnie według tego, co przynosi człowiek z Judy, czyli Jezus Chrystus. O Niego tak naprawdę chodzi, On jest mądrością. Wspominaliśmy też świętych archaniołów i świętego Hieronima, także no mieliśmy na kim się opierać i z czego korzystać, więc bardzo się cieszę, że mogę tu być. Jak widzicie, już jesień przychodzi, już drzewa, to akurat za moimi plecami to iglaki, ale <laughs> właśnie przede mną też boisko duże, takie do grania i tu do siatkówki jeszcze i do tenisa. Także że sport <laughs> też tu w tym kontekście istnieje. No, ale no właśnie trzeba znaleźć na nowo miejsce, zainspirować się, żeby to, co nam Bóg dał, też w sensie konkretnym, fizycznym, budynków, miejsc, żeby się napełniło nowym życiem. Tego bardzo bym chciał, tego życzę, takiego błogosławieństwa życiowego, <laughs> tętniącego życiem dla tej diecezji radomskiej.
No, po pierwsze, Panu Bogu bardzo, bardzo dziękuję, że mogłem tu być, że mogę z wami się <laughs> z tego miejsca spotkać, powiedzieć kilka słów. Módlcie się też w ogóle za kleryków, za kapłanów, o ożywienie, o nowe zrozumienie tego miejsca Kościoła, w którym dzisiaj jesteśmy, żeby Jezus mógł działać tak, jak chce, żeby mógł udzielać i nam, i przez nas błogosławieństwa temu światu i tym konkretnym miejscom, szczególnie temu miejscu diecezji radomskiej, seminarium radomskiemu i tym wszystkim, dzięki którym jesteśmy, jacy jesteśmy. Wspominam księdza Marka, ale też wielu innych, którym zawdzięczam to, jaki jestem. No tak, tutaj jakieś korzenie, to na pewno. Pozdrawiam Was serdecznie z Radomia. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!